Dzisiejsze spotkanie Kaszubskiego Związku Pracodawców odbyło się w restauracji Gryf. Głównym celem naszego spotkania dzisiejszego było podsumowanie działalności związku za rok dwa tysiące czternasty. Bilans zamknął się wynikiem pozytywnym, co oczywiście rokuje, że nasz związek perspektywicznie się rozwija. Coraz więcej firm przystępuje do naszego związku, co bardzo nas oczywiście cieszy. Na zakończenie chciałabym wszystkich serdecznie zaprosić na naszą coroczną majówkę przedsiębiorców do Szymbarku, do Centrum Edukacji i Promocji Regionu, gdzie będzie możliwość spotkania się z wszystkimi członkami, z rodzinami, z przyjaciółmi, będzie możliwość wspólnego biesiadowania, zabawy. Także wszystkich serdecznie zapraszam dziewiątego maja na godzinę trzynastą do C E P R u w Szymbarku. Dziękuję pięknie.
Do tej organizacji to przystąpiłem od samego początku jej y, y, założenia.
Mhm.
A brak czasu, dużo pracy spowodował, że niedawno tą deklarację na spotkaniu u burmistrza w Kartuzach zdecydowałem i podpisałem. Ale się cieszę, że praktycznie do tej organizacji wstąpiłem, bo jest to na moich dużo znajomych, firm, którym współpracujemy, których się znamy. Myślę, że z tego wszystkiego, co tutaj Związek Kaszubski Pracodawców organizuje i przedstawia, dla naszego rejonu da to dużo owoców w przyszłości.
A jakie są oczekiwania?
Oczekiwania, współpraca, spotkania, wzajemne, wzajemny handel z firmami, gdzie faktycznie możemy się na współpracę umówić, że ja tobie coś daję, ty dla mnie coś i myślę, że to będzie dobrze, dużo owoców z tego.
A jakby pan podsumował dzisiejsze spotkanie?
Pozytywnie, no. Nie ma Związek Kaszubski Pracodawców żadnych długów, jest wypłacalny. No i życzę powodzenia związkowi.
W dniu dzisiejszym mieliśmy spotkanie. Spotkanie miało charakter bardzo formalny, a było poświęcone skwitowaniu zarządu, przyjęciu sprawozdania finansowego oraz wyborom nowego członka komisji Rewizyjnej. Jeżeli chodzi o bilans, a udało się utrzymać dodatni wynik finansowy, mimo że stowarzyszenie jest stowarzyszeniem non-profit i w statucie a wynik finansowy nie jest najlepszy, jest to duża a, niespodzianka dla Was, ponieważ w poprzednich miesiącach, w poprzednich latach, przepraszam, a z wynikiem finansowym e, mieliśmy również rok, w którym był ujemny ten wynik finansowy. E, udało się zarządowi w dwa tysiące czternastym roku przyjąć około dwudziestu nowych członków. W chwili obecnej a jako Związek Pracodawców mamy około osiemdziesiąt firm, przy czym ten bilans a firmy przyjęte, e, firmy, które zostały skreślone z ewidencji, to jest in plus szesnaście, a w mojej ocenie jest to również dowód, że związek się rozwija. W części dyskusyjnej poświęciliśmy uwagę na wnioski i propozycje działań w dwa tysiące piętnastym roku. Między innymi chodzi o przedstawienie naszych pytań i uwag do posłów, tak aby mieć również wpływ na prawo stanowione w parlamencie naszym, w Sejmie. Chodziło o zmiany w prawie upadłościowym oraz również akurat mój wniosek o rozpatrzenie zmian w prawie ubezpieczeniowym, tak aby firmy ubezpieczeniowe nie miały możliwości niewypłaty należnych nam kwot z tytułu ubezpieczenia pod byle pretekstem. Jeżeli chodzi o problemy lokalne, kolega Jażdżewski zgłaszał problem z samochodami. To są dostawy kostki brukowej oraz materiałów budowlanych w Żukowie oraz w gminie. Sam system uzyskiwania pozwoleń jest bardzo uciążliwy, dlatego że obecnie to nie firmy, które są sprzedawcami materiałów budowlanych, muszą występować o pozwolenia, ale sami mieszkańcy. A również jest to uciążliwe dla mieszkańców, ponieważ są to dodatkowe czynności urzędników. Być może trzeba stworzyć kolejny etat, natomiast wydaje się, że lepszym rozwiązaniem będzie pozostawienie zezwoleń na wjazd ciężkich samochodów. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie jednorazowo w celu dostawy towaru, czy to chodzi o kostkę brukową, czy inne materiały budowlane, aby pozostawić zezwolenia w gestii firm dystrybuujących, sprzedawców czy producentów kostki brukowej.
Związek Pracodawców Kaszubskich ma na celu połączyć firmy, firmy zarówno kaszubskie, firmy z Trójmiasta, abyśmy razem mieli możliwość ze sobą współpracować, a także abyśmy mieli możliwość zawarcia głosu w samorządach. Kiedy jesteśmy większą jednostką, nasza decyzyjność, nasze rozmowy, nasze wnioski są całkiem inaczej rozpatrywane.
Corocznie, jak każda organizacja, taki Kaszubski Związek Pracodawców przedstawia sprawozdanie za pracę w dwa tysiące czternastym roku. Dzisiaj odbyliśmy walne zgromadzenie, na którym zarząd przedstawił to, co zrobił, pokazał osiągnięcia, pokazał to, co w minionym okresie było najważniejsze dla organizacji, na czym się skupiliśmy, a jednocześnie chętnie słuchał dyskusji i propozycji, parę wniosków takich padło do pracy na, na rok bieżący. Co mogę powiedzieć? Udało nam się nawiązać, że tak powiem, kontakt taki bliski z samorządami. Współpracujemy z samorządami i, i, i powiatowymi, i gminnymi. Główna sprawa, o którą tutaj idzie, to sprawy podatków lokalnych.
Kaszubski Związek Pracodawców jest już organizacją wpisaną w pejzaż naszej gminy. Staramy się w tych obszarach, w których można być partnerami. Często sugestie czy też wnioski, propozycje są przedkładane nam, gminie, chociażby kwestie związane z opracowywanym studium zagospodarowania przestrzennego w zeszłym roku. Wiele z tych sugestii zostało uwzględnionych. Na pewno są też pola, na których się różnimy i będziemy różnić.
Dla mnie to jest akurat dobrze, że to dzisiaj to, to spotkanie odbyło się w Żukowie, w gminie, w mieście Żukowo, w gminie Żukowo, gdzie ta przedsiębiorczość rozwija się dosyć dobrze, a Związek, Kaszubski Związek Pracodawców poprawia jakby relacje również z samorządem, w którym też mam przyjemność jakby działać jednocześnie.
Życzę na nowy rok także owocnej współpracy w ramach Kaszubskiego Związku Pracodawców, pozytywnego wyniku, pozytywnych relacji, sięgania po, po środki i wykonywania różnych ciekawych rzeczy na rzecz rozwoju regionu.